Hejka wszystkim!
Hejka.
Witajcie w moim drugi, drugim odcinku ze Star Stable. Eee, jeśli ogólnie to na wstęp to od razu mówię, że jestem chora, więc przepraszam za mój głos i e, jeśli usłyszycie jakieś e, dźwięki w tle, to nie wnikajcie i em, kurde, zapomniałam, co chciałam jeszcze powiedzieć, ale dobra, zapomniałam, to już nieważne. Em, zanim przejdziemy do odcinka, to e, wpierw się przebie- przebierzemy, ja z siostrą Lili Pixie Rock. E, ogólnie to my się właśnie będziemy przebierać tak mm, wiosennie, bo już jest wiosna. E, od poniedziałku rozpoczęła się wiosna. Mamy już wiosnę i więc można się przebrać tak wiosennie. Dobra, ja mogę, ja mogę ubrać w sumie to. Na razie w sumie zastopuję filmik e, i gdy już się przebiorę, to wtedy e, będę kontynuować nagrywanie. E, dobra, ogólnie to mm, wygląd mojej postaci to tak nie do końca wyszedł ładnie i jakby co moja siostra jedzie do Finlandii, nie wiem po co, ale ogólnie to ja się bardziej ubrałam chyba na lato, ale ym, no bo w krótkich spodenkach to trochę słabo, ale mi się tam podoba, więc tak będzie. Tak ogólnie tak kolorowo się ubrałam, wszystko inne, wszędzie inne kolory, ale to nic, jeszcze muszę konia inaczej, um, no inny założyć sprzęt i tak dalej. Um, dobra, jakby koń eh, pięknie nie wygląda, naprawdę y, brzydko się ubrałam, ale tak szczerze to y, ja nie będę już e, przebierać się drugi raz, bo mi się, znaczy tak, to jest tak trochę dziwnie wygląda, że to tak mieszanie, wszystko jest innego koloru i takie nawalone jakby na siebie byle co, ale mi się to serio podoba, jest okej, a więc tak niech będzie. E, jakby co moja siostra, bo ona tutaj przy mnie właśnie siedzi i gra też Star Stable właśnie, e, to ona mm, kupuje ubrania na lato, <laughs> tylko ją wszędzie, prawie, prawie, no już ona jakby ją nie stać na nic, prawie na nic. Znaczy stać, tylko że musi wszystko kupować za Starcoinsy, bo ma, bo ona ma strasznie mało Starcoinsów. Ale dobra. Um, dobra, y, jeśli um, już się przebrałam,
Nie.
no to, no to, o Jezu, czekajcie, tutaj coś Dobra, teraz jest okej. No to przejdę teraz do takiego y, jakby głównego filmiku, co miałam zrobić tak głównie w tym odcinku, to była taka aktualizacja tutaj, że gdy się ka- w kartę postaci kliknie, to można tutaj zmienić i płeć, i wiek jakby konia. To ja jakby zmieniłam mm, płeć to klacz, a wiek to dorosły, ale w sumie to zmienia na młody, bo bardziej przypomina młodego. Młodego konika. <coughs> Dobra, kurde, jaka ja chora, ale ogólnie to kto jeszcze, kto jeszcze nie, dzisiaj nie był w szkole, piszcie w komentarzu. Ale moja siostra też jest chora, to nie, nie, jej, jej też nie ma w szkole. Ehm, dobra, zmieniam teraz płeć temu konikowi, który ma na imię South Park. <laughs> To będzie kl... O kurde. Może to będzie ogier, ogier to będzie w sumie. Nie no dobra, klacz, bo bardziej przypomina klacz. I to będzie dorosły. Hej. Teraz tutaj mój kucysiek um, będzie klaczą, oczywiście. No i um, to będzie młody źrebaczek. Znaczy kucysiek. Będzie to młody? Mój pierwszy odnowiony koń. Czerwik gorąco krwisty. To będzie... Może to będzie ogier w sumie. Nie, to będzie klacz, bo Rose Angel to imię dla klacz. I to będzie... No to młody, młody niech będzie w sumie. Okej, dalej. O, mój ulubiony, nie sprzedałam ciebie. Ogólnie to ja miałam kiedyś... Um, klacz będzie. Ogólnie to ja kiedyś miałam bardzo dużo koni, ale wszystkie nie sprzedałam. Jakieś miałam ponad sto lub sześćdziesiąt, no gdzieś tyle. Mniej więcej, ale jestem naprawdę mądra. Sprzedałam wszystkie po prostu, ale mi nie było szkoda. Yy, proszę napiszcie w komentarzu i powiedzcie, w ogóle powiedzcie, że, że ktoś z was też e, e, był taki niemądry, że też sprzedał wszystkie konie niepotrzebnie. E, z tego co pamiętam, tutaj już był koń. No, tutaj już zmieniałam e, wczoraj chyba. A więc tutaj idziemy do ostatniego Super Princess. Nie wiem jak to się, nie wiem jak to się wymawia. Klacz! Chyba wszystkie klacze. Nie, jeden ogier tylko był. To będzie młody. A to powinno być młoda. Skoro to jest klacz, to jest, to powinno być młoda. Poza tym zobaczcie. Eee, nieśmiertelny to jest śmieszne. Nieśmiertelny to, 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 to ile? To, to, to już to, ten koń by mógł żyć całe życie. To, to jest śmieszne troszkę. Okej, a teraz, teraz to ja jadę do siostry. Okej, ja już jestem w Forcie Pinta, tutaj jest <coughs> moja siostra. Ogólnie to ktoś poleca mi jakieś aplikacje do, do montowania na laptopie, na laptopa.
Bo jakby tak trochę słabo, że filmik taki zwykły bez, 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 bez kurde, bez żadnego montażu. A poza tym, e, poza tym wie ktoś może, wiem, że nie na temat odcinek, znaczy y, pytanie, ale wiem, może ktoś, znaczy poleci ktoś mi jakieś fajne e, strony do zainstalowania gry jakiejkolwiek z South Park, no bo, <laughs> no bo ja chcę, mam już, mam już taką grę, gdzie się jeździ na tych wyścigi jakby, gdzie się jeździ na tych samochodzikach ze South Parku, no i <coughs> no i no i, no i Dalia ogonię cię. No i um, o kurde. Dobra, wiecie co, nieważne, bo ja gadam, a nie wiem, nie słucham siebie, więc już zaplątałam się trochę, ale dobra, skończę ten temat już o gadaniu South Park. Po prostu polećcie mi jakieś strony, gdzie można za darmo zainstalować jakąkolwiek grę ze South Park. Ogólnie to ja polecam e, Phone Destroyer, e, to jest na telefon, chyba na telefon, tylko że ja, ja nie mogę zainstalować tego, bo to ja, chyba to nie działa na Samsungu, nie da się w sensie zainstalować. To ja, to ja może zagram, znaczy właśnie pytanie, na jaki telefon e, można zainstalować Phone Destroyer na iPhone? <coughs> No to zobaczymy dzisiaj. <coughs> Ogólnie to już kończę odcinek, bo już nie wiem co nagrać. Tutaj teraz gonię siostrę. Ona ucieka przede mną. Dobra, to, to to tyle, to pa!
Pa!